Dzień 349 robienia napadów, aż dopiero GTA 6. Dzisiaj bez żadnego wyzwania, ale zrobimy sobie mały eksperyment. Bo już pewnie doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że można wezwać sobie Buzzarda i on tutaj będzie na nas czekał na finale. Możemy sobie go ustawić na przykład tutaj w tym zaułku i możemy, wiecie, po ucieczce z tego posterunku policji od razu wskoczyć do Buzzarda i polecić nim. Fajna sprawa. To samo jest z Buzzardem z Kosatki, także możemy sobie go tutaj wezwać i będzie na nas czekał w finale. Bardzo fajna jest to rzecz. Ale jak sprawa wygląda z pojazdami Pegasusa? Oto jest moje pytanie, więc sobie wezwę jakiś pojazd, podstawię tutaj i zobaczymy, czy podczas finału będę mógł korzystać z tego pojazdu.
Hello, Pegasus Lifestyle Management.
Więc co sobie wybierałem, proszę państwa?
How can I help you?
Monster Truck? Nie no, ciężarówka. Mule, ta, na pewno. Transport, autobus. Musi być ciekawie. Duże pojazdy we wrot.
Great. So it's available for pickup at our nearest location, madam.
Tak. To jest to, czego potrzebujemy. Halo, gro pojawi... A! Jezu, myślę, że to większe jest jakoś. Myślałem, że to będzie <laughs> ponad ten budynek, a się ukryło. Za winklem. To jest pogięte. Ciekawe jest to, nie? Że ten pojazd w żaden sposób nie jest wykorzystywany w grze. W absolutnie żaden... Znaczy, jest jako powiedzmy prop. A czy prop jeżdżą? Właśnie one jeżdżą w ogóle w grze, czy one stoją? No gdzieś tam w tych wykopaliskach chyba są, nie? Ale tylko tyle, jako taki element otoczenia. No niby fajna sprawa, nie? Ale w żadnej misji nie zostało to wykorzystane. Na przykład wiecie, nie wiem, to się nazywa profesjonalnie buldożer? Spychacz? Nie wiem. Koparka nie. No wiecie, o co chodzi. To co podnosi łychę. No to tam. Czym to się nazywa? A, buldożer w sumie to ma sens, że się nazywa buldożer, bo to właśnie do niszczenia rzeczy. Ja zastanawiałem się w sumie, czemu to się nazywa buldożer w realu. Ale faktycznie to na przykład jest do wyburzenia budynków. Jakichś mniejszych, albo do spychania tych gruzów. Się przydaje. To ma sens. Czemu gościu mnie... Jak głupim trzeba być? Jadę jebaną wywrotką, a gościu mnie kurwa gania. I co ty chcesz osiągnąć, gościu? Powiedz mi, co ty chcesz osiągnąć? Co?
I used to be a boxer.
Był bokserem, chyba damskim bokserem, bawi się w Dobrze. Lecimy, proszę państwa. Let's kurde go. Poproszę noc. Dziękuję ci, gro, że dostosowałaś się do moich wymagań.
I teraz tak, oczywiście opresorek to jest na początek. Czy jest buldożer? Ja pierdolę, jest, zobaczcie. Nie wiem w sumie, czy to dobrze, czy to źle. <laughs> Trzeba akurat wybrałem wywrotkę, no. Ze wszystkich pojazdów, nawet autobus. Ale nie, musiał wywrotkę wybrać, musiał. Jest ciekawe, jak niby mam tym uciec przed policją. <laughs> To jest wykonable. Wylądowane. Dobra, wyskakujemy. I teraz tak. Gaz BZ. To jest Aha, czekaj. Tylko się uspokój. Jeszcze masz tutaj na... <laughs> Tego nie chciałem robić. Ale niech ma. Jak ten. To było w Terminatorze tak było. Że właśnie ten strzelał do policjantów właśnie z gazu. Że zabrał komuś i właśnie strzelał z gazu. Terminator 2, taki dobry film. Jezus Maria. Cudo. To jest chyba film, który najwięcej razy w życiu obejrzałem. Miałem go na płycie. Był dodawany jakieś gazety, typu, znaczy dodawany gazety. Był z gazetą, ale trzeba było kupić gazetę i kupić, dopłacić do filmu. Tak jakoś to działało. I właśnie miałem Terminatora 2. Tak się dobre. Ja to z was jakimś prawem nie dodał Terminatora 2, to nie wiecie, co tracicie. Obejrzyjcie sobie. Tak samo w ogóle, ja Terminatora 1 na przykład po wielu, wielu, wielu latach obejrzałem. I wiadomo, film się zestarzał trochę. Ale jest git wciąż. Szczególnie wiecie, jakie są takie stare, stare animacje. I one były, a może to nie były, znaczy animacje, animacje. Nawet jeżeli były robione na realnych modelach. I wiecie, były robione zdjęciami poklatkowo. Jest taka szansa, że tak to musiało być rozwiązane. A po prostu kompy nie mogły inaczej renderować, bo taka scena w pierwszym Terminatorze. Nie jest spoiler. Chociaż może jest. Jest taka scena, w której jest sam robot. I on ma animację taką strasznie poklatkową, nie? Normalnie jesteś w stanie policzyć, ile on ruchów robi.
Hey, over here. Me. You here for me. Oh, shit. Hey, get me out of here.
Bo te klatki są tak widoczne.
Okay, the back door is the quickest way out of here. I've been memorizing the code everybody punches into that lock. Let's hit it. I got a chopper waiting nearby.
Dobrze, go, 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 go. Podoba mi się to strasznie, że te drzwi się w ten sposób otwierają. Ten policjant przebiega koło mnie. Przypomina mi to pewną sytuację. Ostatnio sobie gram w Red Deada i robię Ed Oil i jest dokładnie taka sama sytuacja, że masz przeciwnika A ten przeciwnik ma skrypt, że on musi przebiec, nie?
What the?
Ja tam na przykład biorę to właśnie całą ET, czyli takiego legendarnego przestępcę, ale ten przestępca ma swoich takich, powiedzmy, ochroniarzy. I ci ochroniarze, widzę, że ja wiążę typiarę, ale oni mają skrypt, że oni muszą biec do przodu, więc biegnę do przodu, nie? Kurwa!
Away from 5 off.
King Tiny!
What's good with the car once you drop me off?
Za daleko odbiegłem! Chodź tutaj, kolego. Przybiegniesz do mnie? Please? Aha. Kurwa. Ja pierdolę. Nie, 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 nie. No może jestem w stanie? King Tiny, chodź do mnie. No to normalnie teraz scena jak z Terminatora. Jeszcze z tym płonącym tym kołem. Dobra, padło mi koło. King Tiny! To jest pojazd jednoosobowy! Dobra. Okej, to ma sens, dlatego nie przybiegł. Ja pierdzielę! Ja nie chcę policji zabijać i co mam w tej sytuacji zrobić? Tego pojazdu kraść nie mogę, bo on jest zamknięty na zamknięcie. Aha! O chuj! King Tiny, żyj! No już po elitarnym wyzwaniu. Dobra, a bierzemy helikopter może. Za dużo HP mu spadło. Chociaż może ile on ma HP może stracić? Może mu nie spadło aż tak dużo. Ale ciekawe, czy wymaga się to, żebym ja nie padł. Już nie pamiętam, to trzeba nie zabijać gliniarzy. Trzeba uciec z aresztu w 5 minut, chyba tam 4. No King Tiny, chodź do mnie! Kurwa, czemu on biegnie naokoło? Gdzie ty w ogóle biegniesz? On jest pierdolnięty? Taka diagnoza szybka, ja dobry w diagnozie ogólnie jestem. Chodź tutaj! Kolego sympatyczny. Jezus Maria. Dobra, może jest okej HP. Ale zobaczmy. Nie zabijać gliniarzy w 5 minut i pewnie, żeby nie zginąć. Ja raczej tak. Nie, nie zabijać gliniarzy. King Tiny nie może stracić ileś tam HP. I żeby uciec z aresztu. Dobra, to są wymagania 3. Okej, ja je powiedziałem, ale nie policzyłem, że to 3, nie? Ja umiem do 2 liczyć. Siemanko. Musimy z helikoptera wyjść, ale z samochodu nie musimy wysiadać, żeby kolegę dostarczyć do punktu. Ej, dziwne. Wolny helikopter jaki używa. Ej, wolno ma loty widokowe Higgins! Ciekawe.
I'm free. Okay.
Fajne, fajne. To jest ten, Konada.
I to jest w ogóle ciekawe, nie? Bo Konada to jest taka nazwa, że jej się nie odmienia? Nie wiadomo, że się nie odmienia Konady, ale chodzi o to, że jak jest Konada w sklepie, no to jest Konada, nie? Okej, spoko. Ale jest Konada bojowy, też taki pojazd. I to jest to ciekawe, że czemu nie bojowa? Ale w sumie wydaje mi się, że i jedna i druga wersja byłaby poprawna, nie? Konada bojowy. To ma sens też, jako taki. Trochę dziwnie to brzmi po polsku, ale ma. Na początku mi to strasznie przeszkadzało, ale teraz mówię sobie, albo się przyzwyczaiłem, albo sobie wmawiam, że to ma sens. Że jest Konada bojowa, to Konada bojowy. Przeciwnicy. Proszę się uspokoić, przeciwnicy. Czemu nie mam Czemu kurwa nie mam amunicji? Ej! Dobrze, mam szoguna. No padłem z tym pistoletem, ale nie wydaje mi się, że... Nie, coś tu jest nie tak. Ja się raz wywaliłem, ale czy miałem wtedy karabin w ręce? Raczej nie. A jeżeli miałem, to nie powinna mieć zniknąć cała amunicja, raz tylko padłem. Co za bezsens. Proszę się uspokoić, koledzy. W ogóle ta broń bez powiększonego magazynka się nie przyzwyczaiłem do czegoś takiego, że muszę cały czas przeładowywać. To jest w ogóle mało ammo, to jest 8 ammo? Wydaje mi się, że... Nie wiem, powiększony magazynek daje nam... A to chyba jest bębnowy po prostu. Wydaje mi się, że 32 mamy amunicji w tej broni. A normalnie standardowo 8? LOL. Jak mało. Daję przekąski. I lecimy. Pojazd dostarczony. Lekko mi trochę wybiło. Ciekawe czemu. Widzicie, był taki lekki podskok. A nie jestem w stanie ustalić dlaczego. Bez zabijania... Jak to bez zabijania? Ja kogo ja niby zabiłem z policji? Ej! Kiedy niby? Scam! To musiało być przypadkiem. Dawaj. Lecimy z tym Entity MT. Nic nie uderzymy, bo jesteśmy perfekcyjnym kierowcą. Okazuje się, proszę państwa, że miałem rację. Zobaczcie, w nic nie uderzyłem. Podczas mojej podróży całej. Jestem pod wrażeniem. Nie no, ale Entity MT bardzo ładnie się prowadzi. Ale niestety pojazdem zbyt dobrym nie jest, mimo że ma HSW. Tak to, proszę państwa, wygląda niestety. Witam serdecznie w arkuszu. Musimy się przesunąć w prawo, aby znaleźć kolumnę, która zwie się kradzież pojazdu gangster. I tutaj wpisujemy na dzisiejszy wynik, który wynosi 412 tysięcy. A to oznacza, proszę państwa, że dzień 349 naszej pięknej serii kończymy z wynikiem 203 502 310 dolarów. Piszcie swoje pomysły na kolejne wyzwania w komentarzach.